Kolejny Wielki Post w naszym życiu. Kolejne 6 tygodni, które powinno coś w nas zmienić. Ale to od nas zależy, czy ten Wielki Post przyniesie swoje owoce. Bo można przeżyć tak post, że nic się nie zmieni. 6 tygodni to nie jest dużo. I mogą minąć nam i nie zauważymy w ogóle, że minęły. Nic w naszym sercu się nie zmieni. A Jezus pragnie, abyśmy dzisiaj, od dzisiaj zaczęli zmianę swojego życia. Abyśmy w momencie, kiedy kapłan posypie nam głowy popiołem, z całego serca podjęli decyzję. Tak, chcę się zmienić. Chcę wydać wojnę temu, co jest złe w moim życiu. Chcę wydać wojnę temu, co jest grzechem. Chcę się wyzbyć swojego grzechu. Chcę go odrzucić. I za chwilę ten gest, który będziemy wykonywać, kiedy schylimy z pokorą głowę, aby dać się posypać popiołem, to jest ten moment, kiedy możemy w swoim sercu podjąć tą decyzję i zgodzić się na to, aby poddać się woli Bożej, aby poddać się dobrowolnemu postowi i umartwieniu. Największym przeciwnikiem człowieka w drodze do świętości wcale nie jest szatan, ale jesteśmy my sami. Szatan posługuje się naszymi złymi uczuciami, naszymi złymi nawykami, aby pokazać, że jesteśmy niczym i że potrafimy tylko i wyłącznie grzeszyć. To ja muszę się zmienić. Nie można nieustannie obwiniać szatana i mówić, że to jego wina, to on mnie podkusił. Prawda, on korzysta z naszych nawyków, ale to ja jestem panem swojego życia. To ja decyduję, co zrobię, a czego nie zrobię. I dzisiejsza Ewangelia właśnie o tym ma nam przypomnieć. To od was zależy, jak będziecie pościć. To od was zależy, co będziecie robić w tym Wielkim Poście.
Możecie pokazywać innym, że pościcie, tak jak ci ludzie z dzisiejszej Ewangelii. Możecie pokazywać, jacy jesteście wielkoduszni, kiedy dajecie jakąś ofiarę. Ale Jezus tego nie chce. Jezus chce, abyśmy naprawili swoje sumienie, abyśmy zmienili siebie. I dzięki temu, kiedy zmienimy siebie, swoje myślenie, to dopiero wtedy będziemy w stanie przybliżyć się do Boga. Kiedy będziemy się modlić, nie pokazujmy tego innym. Bądźmy pokorni. Nie pokazujmy tego, że pościmy. Róbmy to w ukryciu. Bo Ojciec, który jest w niebie, ceni pokorę. I pokora jest najlepszym lekarstwem na nasz grzech. Bo źródłem i korzeniem każdego grzechu jest pycha człowieka. To już widzimy od pierwszych chwil w Piśmie Świętym, od pierwszych kart Pisma Świętego. Dlaczego Adam i Ewa zgrzeszyli? Bo uważali, że są lepsi niż Bóg. Bo uważali, że oni wiedzą lepiej, co mogą, a czego nie mogą. I dlatego Ewa zerwała owoc i podała swojemu mężowi. I dlatego dokonał się pierwszy grzech. Bo człowiek pomyślał, że jest Bogiem. I Środa Popielcowa jest momentem, kiedy Bóg pragnie nam przypomnieć, prochem jesteś i w proch się obrócisz. Ale jesteś cennym prochem w moich oczach. Ja chcę, żebyś się nawrócił i żebyś dostąpił radości życia wiecznego. Po to jest ten post. Po to jest Środa Popielcowa. Abyśmy na nowo zrozumieli, że jesteśmy cenni w oczach Bożych i że Bóg chce nam pomagać. Ale musimy sami chcieć się zmienić i musimy nieustannie stawać się pokornymi, bo Bóg pokornych uwielbia, bo Bóg ceni sobie pokorę. Starajmy się przeżyć właśnie tak ten Wielki Post. Pokornie, skłaniając się jedni przed drugimi, uważając innych za lepszych od siebie. Ceńmy siebie nawzajem. Czyńmy dla siebie tylko dobro, a nie zło.
Kiedy przyjdzie pokusa zrobienia czegoś złego, oddal ją od siebie. Zrozum wtedy, że Bóg jest najważniejszy i że zemsta czy złość nie może panować nad tobą, bo Bóg jest o wiele większy od tego, co nas ogarnia, od naszych uczuć, od naszych złości. Ale to musimy my uwierzyć w to, że Bóg jest większy i nieustannie o tym pamiętać. Każdego dnia. I to jest walka, to jest zmaganie, które mamy podjąć w tym Wielkim Poście, abyśmy się nawrócili do Boga. W drugim czytaniu usłyszeliście przed chwilą: pojednajcie się z Bogiem. W imię Jezusa Chrystusa błagamy, pojednajcie się z Bogiem. Codziennie konfesjonał jest otwarty. Kapłani czekają, aby pojednać nas z Bogiem. Uczyńmy to. Nawróćmy swoje serce. Niech ten kolejny post nie będzie pustym okresem, który nam minie i będziemy za chwilę świętować Wielkanoc. Niech ten Wielki Post będzie momentem zmiany mojego życia w sposób radykalny, abyśmy mogli na końcu Wielkiego Postu uwielbiać Boga za to, że przyszedł i nas odkupił i że dał nam życie wieczne.